Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. <clears throat> To, co ja powiem, to jeszcze nic wobec tego, co ksiądz arcybiskup Mieczysław powie. On był tam najbliżej i długo był. A on też, ja myślę, że jeszcze ma się do czego odwołać i do tego, co jeszcze kiedyś ofiaruje tutaj dla tego punktu odniesienia i pamiątek. Bardzo dziękujemy księdzu arcybiskupowi, że tak część tego serca lwowskiego tu i do Krosna skierował. Bardzo jesteśmy za to wdzięczni. No, ja nie wiem, czy znaczy, ja już wiele razy spotykaliśmy się, ale o bliskich ludziach możemy mówić ciągle i to samo i zazwyczaj z równym zainteresowaniem do tego wracamy. Ja może dzisiaj chciałbym trochę inaczej tę refleksję przedstawić. Byliśmy świadkami wielkiego wydarzenia, wielkiego papieża, wielkiego człowieka, wielkiego świętego, a dzisiaj jesteśmy świadkami zniewag wobec tego człowieka i to mnie boli. Ale zobaczcie, szczerze powiem, że jestem po cichu wdzięczny i pomodliłem się za tych wszystkich ludzi, którzy kłamstwem, zniewagą biją w papieża, w naszego świętego papieża, świętego Kościoła. Dlaczego? Oni nas obudzili, bo myśmy do tej pory, my uważamy, mamy taki skarb i tak nie bardzo nawet wiedzieliśmy, jak ten skarb pokazać światu. A dzisiaj musimy pogłębić znajomość, wiedzieć, dlaczego ten człowiek jest taki ważny w życiu, w historii Kościoła. Odpowiedź na to pytanie dla mnie osobiście jest jedna, dlatego że on potrafił swoje człowieczeństwo, od Boga dar człowieczeństwo rozwinąć w taki sposób, że zajaśniało świętością, bo świętość jest największym rozwinięciem świętości człowieka i wartości ludzkich, tych naturalnych. W tym przedwczoraj bodajże otrzymałem takie pismo, które wydaje Biały Kruk w Krakowie, to jest miesięcznik Wpis. I jest fragment wywiadu obcego człowieka, nie Polaka, kardynała Niemca Gerarda Millera, który dziwnie ma słabość do Polski, widać z tego. Przyjeżdża tu często, nauczył się po polsku, jak rzadko który Niemiec. Ja moim przyjaciołom Niemcom to zawsze mówiłem, bo co wy mamy zrobić dla was, co wy mamy zrobić? Nauczcie się po polsku, tak jak my się uczymy po niemiecku, tak wy się nauczcie, żeby zrozumieć Polskę. Trzeba trochę tego polskiego ducha i języka poznać. Kardynał Gerard właśnie jest jednym z tych ludzi. On otrzymał nagrodę Polonia Semper Fidelis, wystąpienie Gale Feniksów za publikację, za tę właśnie jego działalność. I Fragment wywiadu właśnie z tego świeżego, z tego ostatniego numeru. <clears throat> Jego obserwacja i próba odpowiedzi, dlaczego jest ten atak na papieża Jana Pawła II. Polska jest katolicka, to cytuję kardynała, ale też stale musi o swoją katolickość walczyć. Doradca Putina, Dugin, wyjawił ostatnio, że aby zniszczyć katolicyzm w Europie, muszą oni zniszczyć najpierw katolicyzm w Polsce. Dlatego mówię jasno i otwarcie, Kościół katolicki ręczy za jedność Polski, a bez Kościoła katolickiego nie ma zjednoczonej Polski. Dziś następują próby dokonania piątego rozbioru Polski. Tym razem nie przy udziale siły militarnej, ale z pomocą przemocy ideologicznej. Ali Akcza dokonał zamachu na Jana Pawła II, który się nie udał, a stali za tym KGB, ateiści i ich ideologia. Teraz tymi samymi środkami kryminalnymi, przy udziale tych samych służb, dokonywany jest ponowny zamach na papieża, tym razem na jego dobre imię. Teraz chodzi o to, aby święty Jan Paweł II, osoba symbol, w którym zawiera się zarówno polska katolicka, jak i katolicka wiara, został zniszczony. Oto mamy odpowiedź. Dlaczego jesteśmy świadkami tego takiego krzyku, który jest samokompromitacją tych ludzi. Dlaczego? Dlatego właśnie, dlaczego się to dzieje? Więc właśnie, ja myślę, spróbujmy tak rzucić przynajmniej skrótowo uwagę na to, jak właśnie na to spojrzy. Papież, dlaczego się to dzieje? Bo to był wielki nauczyciel, nauczyciel prawdy. To jest obrońca prawdy o człowieku, o godności człowieka. Dlaczego? To jest, to teologowie, filozofowie powiedzą, bo on promował chrześcijańską antropologię, antropos człowiek, naukę o człowieku chrześcijańską. Na czym ona polega? Że dla papieża ten człowiek to nie był ten, który ma tylko prawa ludzkie, ale to jest stworzenie Boże, jest dziecko Boże. Każdy z nas jest obrazem Boga i nasz cel jest transcendentny, nadprzyrodzony. My nie możemy być usatysfakcjonowani tylko tym, co jemy, majątkiem, który wypracujemy, albo sukcesami życiowymi, którymi się możemy poszczycić. My musimy pamiętać, że my się będziemy rozwijać przez wieczność całą i to jest nasz cel. A że drugi człowiek jest też dzieckiem Bożym, ja mam go szanować nie dlatego, że ma pieniądze albo armatę, Albo środki, żeby mnie zniszczyć, albo mi pomóc, ale dlatego, że to jest dziecko Boże, nawet ten grzesznik, ten zanurzony w rynsztoku wymaga pomocy, żeby przywrócić mu godność. Myślę, to jest bardzo ważne. To jest ta antropologia chrześcijańska. Spojrzenie z szacunkiem na drugiego człowieka. Jeśli my pomagamy nawet innym, to nie dlatego, żeby nam powiedzieli dziękuję. Nie, my dlatego, że nie możemy inaczej. My mamy naśladować nie byle kogo, samego Pana Jezusa, który za nieprzyjaciół się modlił, za nieprzyjaciół oddał życie, żebyśmy mogli być zbawieni. Właśnie, to jest właśnie. Druga rzecz to jest, ten papież jest obrońcą życia. Od początku, od poczęcia aż do śmierci. Zobaczcie, uderzmy się w piersi. Jak my patrzymy na życie, jak my patrzymy na drugiego człowieka poczętego, jak my patrzymy na rodzinę wielodzietną. Ten papież był pierwszym człowiekiem, który założył w Krakowie instytut dla życia rodzinnego, pomagać rodzinom w kryzysie. Zorganizował ludzi, lekarzy, kilkoro tam było, jeszcze żyje doktor Półtaska, która życie ofiarowała właśnie, żeby karierę naukową, zrezygnowała z habilitacji, z profesury, żeby prowadzić ten instytut. Potem powstał kolejny instytut w Łomiankach, biskup Majdański założył. To w świecie tego nie było. To były pierwsze w świecie naukowe centra troski o rodzinę. Papież już wtedy mówił, on jako jeden z pierwszych napisał przy konsultacji z lekarzami książkę Miłość i odpowiedzialność. Ja jako kleryk ją czytałem, z trudem się czytało. Tu powiem taki, żeby ożywić, to powiem taką humorystyczną sytuację, że ta książka rzeczywiście nowoczesna była bardzo, filozofia, teologia, miłość i odpowiedzialność. Nie ma prawdziwej miłości bez odpowiedzialności. W małżeństwie zwłaszcza, w rodzinie, ale i w rozwoju międzyludzkim. Jeśli my mamy odpowiedzialność za drugiego człowieka, jeśli darzymy go uczuciem, jeśli otrzymujemy od niego uczucie. Więc jak wspominam właśnie, że była to dosyć trudna lektura, ale bardzo ciekawa. I pewnego kardynał krakowski, kardynał Wojtyła, miał takiego księdza, który był trochę tak żartowniś i tak czasem coś za dużo powiedział i tam i lubił żartować i uszczypliwie coś powiedział i tak dalej. I ksiądz ten kardynał powiedział: księże proboszczu, ksiądz za ten swój język to pójdzie do piekła.
A kardynał, a ten ksiądz mówi, a ja wiem, co będę tam robił. Co? Będę czytał miłość i odpowiedzialność. Papież się roześmiał. Jemu można było powiedzieć w oczy, się śmiał. Sam opowiadał to nawet potem. To jest właśnie to człowieczeństwo, świętość, to jest poczucie humoru także, z siebie. Temu papieżowi można było wszystko powiedzieć, nawet przeciwną opinię, jakiej on nie oczekiwał, to wtedy tak troszkę mruczał, niby tamtego się tak poruszał, <laughs> ale nie przerywał, pozwalał. No myślę tak, więc właśnie to jest, jeśli chodzi o obronę życia. Ja też powiem ze swojej, już może mówiłem gdzieś tam, ale nie wiem, to jak się mówi raz, to może ciekawą rzecz, a prawdziwą to można jeszcze powtórzyć. Był synod biskupów, na których ja w imieniu konferencji byłem polskiej, tam brałem udział. No więc, a ponieważ to było po Dniu Młodych, który był wielkim sukcesem w Częstochowie, bo byli i ze wschodu, i z innych stron, więc biskupi z zewnątrz się zachwycali, no wszyscy i Watykańczycy, że tyle ludzi było, milion, może więcej nawet. No więc i myślę sobie, no co na tym synodzie powiedzieć, z Polski biskup tego, no powiem, może o młodzieży, ale myślę sobie, tam ci sekretarze są bliżej, to spytam księdza Dziwisza, czy to pasuje. Co, Stasiu, co ty byś uważał? A koniecznie powiedz o młodzieży. No więc ja już taki nastawiony, zadowolony, że mam temat opracowany, że powiem, a tam jest wyznaczone, tam 3 minuty się czy 4 mówi i dzwonią potem, przerywają. No więc i powiedziałem o tym, biskupi tak no, słuchali z zainteresowaniem, ale kończy się ta sesja, wychodzą biskupi, ja trochę stoję z boku, papież czeka. Widzę, że aha, przepuszczę i czeka na mnie. Myślę sobie, ciekawe, pewnie mnie zaprosi na obiad. A on mówi, słuchaj, a o obronie życia kto powie? Proszę zobaczyć. A o obronie życia kto powie? Trzeba to prowadzić, ten temat. Nigdy dosyć. Trzeba i modlić się, i pracować, i mówić. Obrona życia od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Zobaczcie, dzisiaj uchwalają w niektórych państwach w Europie, uchwalają karę za to, jeśli się będzie mówiło, że aborcja jest grzechem, zabójstwem, zabiciem człowieka. To jest kota, psa nie wolno zabić przed urodzeniem, bo to jest aborcja niedopuszczalna. A człowieka to jest, ma być prawo zmuszające nawet lekarza, pielęgniarkę do tego, żeby wykonywać zabójstwo. To jest właśnie dzisiejszy świat. Trzeba mocnych dzisiaj sumień i mocnych umysłów, żebyśmy nie zostawiali papieża samego z tym. Tego nie mogą darować współcześni ludzie. Nie mogą, bo za tymi środkami antykoncepcyjnymi Stoi wielki biznes, pieniądz i nam w głowie poprzewracali, że właśnie zobaczcie, i my sobie daliśmy wmówić, Polska wymiera dzisiaj. Nie przywrócą polskiej dzietności, wielodzietności rodzin, nawet 800+, co dobrze, że ten rząd coś robi, to jest znak troski o rodzinę. Musimy my w sumieniu zrozumieć, że miłość odpowiedzialna to jest miłość za poczęte życie, że nie można wykorzystywać w rodzinie, w małżeństwie drugiego człowieka do przyjemności, tylko do tego, żeby ubogacać, walczyć z egoizmem, żeby odpowiedzialnie korzystać z małżeństwa. Nie tylko może dla przyjemności, dla satysfakcji jedno dziecko, no już więcej nie, bo to niewygoda, bo nie zapewnimy mu mieszkania, samochodu czy wycieczki. Nie. Dziecko jest owocem miłości w rodzinie. Dzisiaj te wielodzietne rodziny zasługują na największy szacunek. I trzeba to powiedzieć, że tu myśmy coś zgubili po drodze, skoro od wojny najmniej się urodziło w zeszłym roku w Polsce. Wymieramy. Przyjdą inni. Taka będzie konsekwencja tego. To myślę jedna rzecz. Kolejna rzecz, którą ten papież bardzo, na którą zwraca uwagę, no to pewne kategorie ludzi przecież i on powoływał instrumenty do tego, żeby zauważyć młodzież, rodzinę, kulturę, naukę. Szukał ludzi, mobilizował. Co roku w Castel Gandolfo w wakacje było zebranie naukowców, noblistów na najwyższym poziomie. Przedyskutować najważniejsze tematy, nawet trudne, naukowe, nowoczesne tematy, żeby się orientować mógł papież. On dlatego właśnie zgromadził tych ludzi. Potem no, obrona rodziny, to założył instytut w Rzymie i tam zaprosił profesora z Polski Grygiela, żeby zorganizował ten Instytut Życia Rodzinnego. Powołał papieską Radę do Spraw Rodziny świeckich, powołał podkomisję i w nadziei na rozwój dla spraw młodzieży. Gdziekolwiek ruszył do spraw Akademii Życia, to najwyższe przecież już nazwiska, najsłynniejsze w świecie są członkami tych akademii. To jest właśnie ta troska, żeby obok niego stanęli ludzie. Miał wielkie zaufanie do świeckich ludzi. Ta adhortacja, ten dokument o apostolstwie świeckich, o chrześcijanach, Christi Fideles Laici, chrześcijanie, to jest właśnie przyszłość. I tam powiedział bardzo mocne słowa, których politycy laicystyczni, lewicowi nie darują temu papieżowi. Tam powiedział bodajże w 42 numerze, że katolik nie może mówić, że nie angażuje się w politykę. Nawet oskarżenia o nadużycia, o nieudane sukcesy. Trzeba nieść Ewangelię, świeżość sumienia. Jeśli się temu owemu nie udało, tobie się musi udać. Szukaj sojuszników dobra. Trzeba się angażować, mówić, nazywać grzech grzechem. Mnie tu się teraz, bo powiedzą, że Kościół się miesza do polityki. Nie, moralność się miesza do polityki, a Kościół musi przypominać o moralności. Ja wiem, że tu z naszej diecezji, z północy diecezji, pochodził Adam Czartoryski. To w historii znana postać, minister carski u cara, a potem, kiedy widział, że nic nie może pomóc Polsce jako tam, nawet tej części rozbiorowej pod zaborem rosyjskim będącej Polsce, więc wycofał się i w Paryżu założył tak zwany Hotel Lambert, gdzie centrum dla emigracji, tam i Mickiewicz, i Słowacki byli. Więc jego kiedyś zapytano, jaką partię książę Adam Czartoryski popiera. On powiedział, ja, bo tych partii dużo jest, powiedział tak, ja uważam, że są dwie partie tylko. Jedna jest propolska, druga antypolska. I ty wybieraj, ty wybieraj. Polak ma wybierać propolską partię, nie antypolską. Co dla dobra ojczyzny twojej służy. To jest właśnie moralność, odpowiedzialność, miłość i odpowiedzialność także wobec ojczyzny nas obowiązuje. Potem ten papież jest autorem wielu dokumentów, encyklik, na przykład o teologii ciała, czyli o tym, że ciało jest nieodłącznym elementem człowieczeństwa i człowiek jest pełny, jeśli zdaje sobie sprawę z tego, że jest nierozłączną jednością ciała i ducha, duszy i że jest dzieckiem Bożym, że właśnie to jest nasza droga. To właśnie to jest, trzeba też patrzeć na ciało w ten sposób, że każdy grzech, każde naruszenie godności ciała jest atakiem, jest raną zadawaną duchowości i Panu Bogu, który jest naszym Ojcem i stworzył nas na swój obraz i podobieństwo. Więc to jest ta antropologia rozwijana przez tego papieża i o tej teologii ciała jest dzisiaj same książki, doktoraty, habilitacje, naukowe opracowania, które to jest książka samych tytułów. To jest najbardziej nowoczesna dzisiaj gałąź polityki, teologii. Natomiast i w polityce, i w społecznych sprawach ten papież miał wiele do powiedzenia i nie oszczędzał się. Są encykliki po kolei na obronę życia i na społeczny wymiar Na przykład Ojciec Święty Jan Paweł II promował. Dzisiaj ja nie słyszę tego. Na przykład obowiązek rezygnacji, czyli zwolnienia z zadłużeń międzynarodowych, że banki zarabiają pieniądze, nie pracując, przepisując, kombinując i zadłużenia rosną niekiedy. Pożyczyłeś, tytułem przykładu, pożyczyłeś 1000 złotych, a musisz zapłacić po paru latach 4000. To jest niemoralne. Papież domagał się właśnie tego, żeby w relacji społecznej moralność, etyka weszła. Jego encyklika o pracy ludzkiej jest ogromnie też ważna i podstawowa do wszystkich rozważań na ten temat. Potem to jest wielki czciciel Matki Najświętszej. To jest Polak, który wyssał właśnie z tej rodziny swojej ten oddech maryjny i cześć do Matki Bożej, bo to jest droga do pełniejszej, najpiękniejszej czci wobec Chrystusa. On był cały chrystocentryczny. Chrystus to jest właśnie jego centrum nadziei. Kontakt z Chrystusem to jest jego siła. Myślę, że może warto by powiedzieć, że w tej ostatniej książce, którą teraz niedawno w Polsce też wydrukowali, sekretarz papieża Benedykta XVI, arcybiskup Gänswein, wspomnienia o tym papieżu, któremu służył przez wiele lat, napisał i ten papież Benedykt, i mówi, że papież Benedykt XVI, który ma opinię największego teologa katolickiego w ostatnich dziesięcioleciach, najbardziej poprawnego, ortodoksyjnego, wierzącego teologa, mówił o naszym papieżu. Co mówił? Mówił tak, że ja, Benedykt XVI o sobie mówi, ja nie mogę sobie wyobrazić nawet siebie, swojej drogi duchowej i swojej drogi moralnej i swojej drogi naukowej, teologicznej bez Jana Pawła II. Tak wielką rolę w jego życiu odgrywał. Tak wielkim szacunkiem go darzył. A mówi, a kto chce zrozumieć, kim był Jan Paweł II, to musiałby zobaczyć, jak on mszę świętą odprawiał, jak on się modlił, jak on bezpośrednio przebywał w obecności Bożej. Ja tu małe wspomnienie takie może powiem. Kiedyś byłem na jakimś zebraniu z racji pracy, którą wykonywałem, pracując w Watykanie. Byłem w Belgii i był tam nuncjusz, który się nazywał, nie był kardynałem, był arcybiskupem, ale się nazywał kardynale. I ten nuncjusz Rozmawiamy po kolacji i tego przeżywał wizytę papieża w Brukseli. I opowiada mi, jak ksiądz mówi, no papież nauczał, mówił, ale na mnie, co do mnie przemówiło najbardziej? Mówi, ja wiadomo, jestem gospodarzem, wizyta papieża, papież mieszka w nuncjaturze, wszystko musi się udać, a jeśli się nie uda gdziekolwiek, to ja dostanę po głowie, ja stracę w opinii i tak dalej, zabiegany. Mówi, jestem umęczony, wszystko tego, papież zmęczony, bo tych przemówień kilka spotkań i tak dalej. Idę o godzinie 12 w nocy do kaplicy, żeby zamknąć kaplicę, bo już wszystko uporządkowaliśmy w domu. Ja patrzę, a tam papież się modli. Po zmęczonym, przemęczonym dniu papież się modli. To on mi powiedział z takim, znaczy odkryciem, powiedział, proszę, tu jest siła jego, tu była jego siła. Wiem, że muszę kończyć, bo już ksiądz arcybiskup Mokrzycki się niecierpliwi, żebyśmy nie stracili, bo on ma ciekawsze rzeczy do powiedzenia. Ale powiem jeszcze na zakończenie w kierunku oddechu, bo ja byłem następcą świątobliwego biskupa Pluty w Gorzowie, który mówił długie kazania. No, tam pół godziny to nic, tam 45 minut do godziny. Więc i biskupi pomocniczy, którzy byli, to mówili, jak wychodził, to mówili, no ja, to za długo. To ksiądz biskup mówi, trzeba skrócić tego, mówi, dać odpocząć ludziom. Mówi, ja daję odpoczywać ludziom. A jak ksiądz biskup daje odpoczywać? No bo przykład daje, konkret jakiś coś, taki przykład, czy przypowiastkę, czy humor. I mówię, a to kogo dzisiaj, ile trupów będzie w kazaniu dzisiaj księdza biskupa, żeby wstrząsnąć. On mówi, a wy zawsze nie rozumiecie mnie. Więc ja powiem na koniec właśnie, że papież lubił też żarty, jak się było przy stole, a i jako studenci nieraz tośmy tam naciągali papieża i on bardzo chętnie włączał się śpiewać, lubił połazowe, harcerskie piosenki, ale ja opowiedziałem kiedyś papieżowi taką historię jego kolegi, bo oni byli, papież był najpierw pomocniczym biskupem w Krakowie, a w Łomży, w mojej rodzinie diecezji, pomocniczym biskupem był biskup Mościcki, Aleksander Mościcki, Wilniuk taki, osobliwy też, oryginał. No więc i on chory był, później umarł i papież się pyta, jak, no co, jak te ostatnie godziny, jak tak dalej, bo zainteresowany był, odwiedzał go zresztą. No i ja opowiedziałem, mówię, Ojciec Święty, to ja byłem wykonawcą testamentu byłem, zawsze namawiałem, żeby księża, żeby biskupi na Kościół ofiarowywali wszystko po sobie. No i A nauczyłem się od tych takich biskupów, wśród których tam pracowałem. Mieszkałem wtedy z tym biskupem, z biskupami, on mnie uczynił wykonawcą testamentu. Ale kiedyś woła mnie do siebie i mówi, słuchaj, chodź, przeczytamy testament. Ja mówię, to ksiądz biskup ma testament, nie ja, młody ksiądz, niech ksiądz biskup napisze. Nie, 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 chodź, przeczytamy. No i czytamy. Jak to ten testament nie był długi, pierwsza część taka, że duszę Panu Bogu, dziękuję wszystkim za to i tak dalej, a z rzeczy po mnie, co zostanie, to tak. No piszę, że żyłem skromnie, ubogo, no ale wypada, żeby coś tego, to tak, to futro przepisuję, przeznaczam bratu. Książki na seminarium, bieliznę po mnie dla biednych. Ja mówię, księże biskupie, ale ksiądz biskup nie ma futra. Mówi, nie przejmuj się, i brata nie ma, bo już <laughs> umarł, ale wypada, żeby biskup coś ofiarował. <laughs> No więc na koniec nie zapominajmy, że to jest święty papież, który ma nam wiele do ofiarowania. Jego wstawiennictwo i kontakt z nim nas może doprowadzić do pogłębienia wiary i do zwycięstw nad sobą samym, żebyśmy również mogli stawać się podobni do Pana Jezusa, jak Jemu się to w życiu udało.